Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam Cię, jeśli jesteś pierwszy raz. Jest mi niezmiernie miło. Mam nadzieję, że to, co tworzę, przypadnie Ci do gustu. Jeśli Ci przypadnie, zapraszam do subskrypcji. Witam wszystkich tych, którzy są na tym kanale już od dłuższego czasu. Miło mi, kochani, że jesteście. No bo niezmiennie będę powtarzać. No gdyby nie Wy, to tego kanału by nie było. Więc tworzę dla Was. Moi drodzy, dzisiaj temat dotyczący, a co jeśli narcyz nie wraca? A co jeśli ten człowiek nie chce mnie odkurzyć, nie chce huwerować? Co się dzieje? Dlaczego tego nie chce robić? Bo przecież cykl przemocy narcystycznej tak powinien się odbywać. Czyli jeśli mnie nie odkurza, to może nie był narcyzem. Bo zawsze wszyscy mówią, że on zawsze odkurza. Co tragiczne niestety jest to, że bardzo często ofiary chcą być odkurzone, ponieważ zawłaszczenie narcystyczne jest jak uzależnienie i de facto nie ma się co wstydzić. E, ofiary chcą, żeby narcyz wrócił. Chcą, potrzebują tego, ponieważ odejście od osoby narcystycznej jest bardzo trudne, jest obarczone ogromną ilością blokad psychicznych od dysocjacji, od wzmocnienia przerywanego, od dysonansu poznawczego i projekcji. Wszystkie te mechanizmy, jest ich jeszcze kilka, powodują, że ofiary naprawdę, naprawdę nie potrafią odejść od osoby narcystycznej. Co jeszcze gorsza, nawet mimo dewaluacji, mimo nawet odrzucenia, są w stanie chcieć, żeby je odkurzył. Czyli żeby powrócił, żeby jednak, nawet niech będzie źle, niech będzie fatalnie, trudno, nieważne, ja to wszystko wybaczę, oby to pragnienie, które jest tutaj, które, które jest po prostu uzależnieniem od tej osoby, żeby jednak mimo wszystko powrócił, ale ten narcyz nie wraca. Chcę dzisiaj prześledzić z Wami osiem punktów, dlaczego on nie wraca, co się takiego mogło wydarzyć, dlaczego ta osoba nie wraca. Oczywiście ja z-, rozumiem bardzo dobrze ofiary przemocy narcystycznej, zawłaszczenia narcystycznego, naprawdę. Myślę, że jak nikt inny mogę o tym rozmawiać bardzo, bardzo długo. Chciałabym dzisiaj poruszyć osiem punktów. Dlaczego osoba narcystyczna nie chce do Ciebie wrócić? Dlaczego nie huweruje? Dlaczego Cię nie odkurza? Dlaczego nie chce powrotu? Dlaczego nie próbuje tego zrobić? Bardzo często mimo wszystko te osoby po jakimś czasie dłuższym Jednak próbują cię huwerować, próbują cię zmiękczyć, próbują, żebyś chciał nawet ty wrócić. Przy tej okazji chcę powiedzieć, że odkurzanie nie zawsze ma taki wygląd i przebieg. Wybacz mi, ja wiem już, co zrobiłam, zrobiłem, chcę, żebyśmy do siebie wrócili, wciąż cię bardzo kocham. Czasami to nie wygląda tak. Czasami jest to głupia zaczepka, w której to ty musisz się postarać, bo osoba narcystyczna w ten sposób zawsze bada, na jakim poziomie zauroczenia, zawłaszczenia jesteś. Więc zawsze robi to takimi gestami, w których ty często chcesz wrócić. Nie jest im łatwiej cię odkurzyć, tym szybciej będziesz ponownie odrzucony. Więc pamiętaj proszę o tym. Moi drodzy, zaczynamy. osiem. osiem, miało być siedem, ale będzie osiem. osiem punktów, dlaczego osoby narcyz-, narcystyczne nie odkurzają. Pierwszy powód i bardzo ważny, kiedy ujawnisz prawdę o nich. Kiedy złapiesz ich na gorącym uczynku, na tym, że kłamią, że manipulują, że próbują innym osobom mówić na twój temat nieprawdziwe rzeczy, co się oczywiście wiemy o tym, że kłamstwo u osoby narcystycznej to tak jak przecinek w zdaniu, czyli zawsze kłamstwo jest taką sytuacją, w której jeśli potrzebuje stworzenia historii, opowieści, zdania na jakikolwiek temat i jest mu w tym momencie to potrzebne, żeby to uwiarygodnić, to to powie. Jeżeli dzisiaj kocha dzieci, jutro nie kocha dzieci, a jeżeli dzisiaj jest chory, a jutro jednak jest zdrowy, a trzy dni temu zarabiał tylko dwa tysiące złotych, a dzisiaj dla celów innych zarabia dwadzieścia tysięcy złotych, to tak będzie. To on tak będzie w stanie opowiadać i dla normalnego człowieka jest to absolutnie niemożliwe, że do zrozumienia, dlaczego tak się dzieje. Więc osoba narcystyczna kłamie w każdym, w każdej postaci i w każdej sytuacji, tylko dlatego, żeby ugrać to, co akurat chce. Więc moi drodzy, kiedy złapiesz ich na tym, udowodnisz, pokażesz, e, oczywiście uwaga na mortyfikację, polecam, zostawię na dole link do filmu o mortyfikacji i właśnie o tym będzie e, za chwilę też ten punkt, bo mortyfikacja jest w przypadku osób psychopatycznych, czyli z górnej granicy narcyzmu. To jest oczywiście odrębna jednostka, ale bardzo, bardzo często mylimy narcyzm z psychopatią, bo dużo jest mężczyzn, tu zaznaczam mężczyzn, którzy są już w stadium psychopatycznej, psychopatycznego, psychopatycznej zaburzenia. Moi drodzy, więc chcę powiedzieć, że ta, ten punkt zawsze będzie taki, że osoba narcystyczna, kiedy przyłapiesz ją, nie będzie chciała cię odkurzać, dlatego że w tym momencie stajesz się osobą wrogiem numer jeden i jedyną sytuacją, w którym może dojść do jakiegokolwiek odkurzania, jest taka, taka forma odkurzania, w której to ty będziesz błagał o przebaczenie. To wtedy możemy mówić o, z, o, o odkurzaniu.
O tym, o tej chęci powrotu. W sytuacji, kiedy ty przedstawisz jasną sytuację, że to jest zaburzenie, że to coś jest nie tak, że tu jest kłamstwo, że tu oszukujesz, że, że jesteś nieuczciwy, jesteś kobietą nieuczciwa, w tym momencie osoba narcystyczna absolutnie nie będzie cię odkurzała, wprost staniesz się jej wrogiem numer jeden. Kampania oszczerstw, latające małpy, każde kłamstwo na twój temat, łącznie z tym, że będzie wytoczone każde działo, żeby obniżyć Twoją wartość, żeby zniszczyć Twoje dobre samopoczucie w pracy, w, wśród przyjaciół, znajomych, rodziny. Wszystkie dzieła zostaną wy-, wyciągnięte. Co bardzo ważne, kampania się nie będzie kończyć. Kampania będzie trwać i trwać i trwać latami. I czasami osoby myślą sobie tak, Matko Boska, mija pięć, dziesięć, piętnaście lat, a ta osoba wciąż mnie darzy tak wielką nienawiścią. Tak, osoby narcystyczne nie zapominają. Osoby z tego pogranicza już psychopatycznego tym bardziej, więc będziesz do końca życia jej wrogiem numer jeden. Jak to mówią, nie masz tego, co chcesz, musisz się przyzwyczaić do tego, co masz i musisz sobie po prostu radzić. Tak, to może zelżeć, natomiast przypominam jedną prostą zasadę. Zero reakcji. Zero. Osobie narcystycznej chodzi o reakcję. Strach, lęk, miłość, bojaźń, przeróżne rzeczy. Jemu chodzi o reakcję, jej chodzi o reakcję. Jeżeli tej reakcji przez dłuższy czas nie otrzyma, czyli zero kontaktu, zero jakiejkolwiek złości, awantury, wyrzutów, osoba narcystyczna zniknie, osoba psychopatyczna zniknie, schowa się gdzieś na dół. Pamiętajcie jednak, że w momencie, kiedy cokolwiek będzie jej potrzebne do podkręcenia swoich emocji, na pewno znowu uderzy. Więc ten punkt, dlaczego nie wracają, to to, że po prostu ujawniliście im prawdę, otworzyliście i spróbowaliście otworzyć ich ranę narcystyczną. Zostaniecie wrogiem do końca życia. Uwaga, uwaga na mortyfikację. Drugi powód to y, spotka Cię poważne niepowodzenie, choroba lub jakaś strata. W sytuacji, w której osoba narcystyczna jest wyczulona, wyczulona na wizerunek zewnętrzny, czyli na to, jak jest postrzegana, partner, który, partnerka, która przestaje być atrakcyjna jako źródło zasilania, czyli na przykład e, upadły biznesmen albo ktoś, kto mm, stracił na swojej atrakcyjności w otoczeniu, czyli na przykład zachorowałaś poważnie, e, straciłaś dużą ilość pieniędzy, cokolwiek złego się tam wydarzy dla ciebie, osoba narcystyczna często chce odciąć się całkowicie, ponieważ to burzy jej wizerunek, więc lepiej zerwać ten kontakt, bo on bije w jego wizerunek, w jego osobę i y, przestanie z tobą mieć jakikolwiek kontakt, bo jesteś najzwyczajniej nieudacznikiem, kimś, kto nie będzie mógł świadczyć dla ciebie tego, czego świadczył przez lata. Twoja na przykład przewlekła choroba, albo twoje kłopoty finansowe, albo utrata firmy, czegokolwiek, może spowodować, że osoba narcystyczna, nie będziesz mógł świadczyć osobie narcystycznej takiej, takiego zastrzyku paliwa, jakie on potrzebuje. Jesteś bezużytecznym obiektem. Narcyz nie potrzebuje, więc często bez słowa a, absolutnie ucieknie, nie kontaktując się z tobą, no chyba że twoja sytuacja zdrowotna, finansowa ulegnie znacznej poprawie. Wtedy znowu jest w stanie cię huwerować, ale w przypadku takich właśnie strat, dlatego na przykład osoby narcystyczne w przypadku choroby nie są tym zainteresowani, bo jako obiekt się do niczego nie nadajesz. Samochód ma przestarzałe opony, a do tego na przykład przestarzały wygląd. Zagraża to jemu zdrowiu na drodze. Absolutnie nie będzie się takim obiektem przejmował. Więc powód, dla którego ty w jakiś sposób masz jakiekolwiek kłopoty, osoba narcystyczna ucieka. I za tym punktem pójdzie następny punkt, utrata atrakcyjności i na przykład też atrakcyjności seksualnej. Dotyczy to często kobiet, ale nie tylko. Kiedy kobieta na przykład po porodzie dość mocno przytyje albo przestała być już atrakcyjna, jest z powodu jakiejś choroby, na przykład zmienił się mocno jej wygląd, jakieś takie defekty pojawiły się. Bardzo często osoba narcystyczna traci zainteresowanie taką osobą. Pomijam oczywiście Madonny i ladacznicy syndrom, o nim będę opowiadała, ale kiedy dzieje się z tobą atrakcyjnie coś dziwnego, osoba może absolutnie nie chcieć z tobą mieć jakiegokolwiek kontaktu, czyli potrafi to zerwać. Jedynym taką sytuacją, w której nie będzie tego robiła, mimo że na przykład stracisz na atrakcyjności, są inne twoje atrybuty, na przykład dobrze zarabiasz, masz pewne atuty finansowe, czyli zapewniasz pewien inny komfort. Ale w tej sytuacji osoba narcystyczna bez pardonu będzie uważała, że ma prawo cię zdradzać, ma prawo być z kimś innym, no bo przecież jak można się z tobą kochać na przykład, jak można się z tobą tak dokładnie pokazywać i wprost będzie to przedstawiała jako, no, To jest moja rodzina, ja tak mogę, no ale sami wiecie, dlaczego tak jest. Czyli znowu będzie z siebie robić ofiarę. I tutaj możesz napotkać takie bardzo charakterystyczne zdania dla narcyza, czyli na przykład, no gdyby się postarała, to by schudła. No gdyby się postarała, gdyby chciała, no przecież to nie jest takie trudne, to zmieniłaby dla mnie wygląd, na przykład operacje plastyczne. Albo gdyby, gdyby była na tyle we mnie zakochana, to to i to by było zmienione. Czyli osoba narcystyczna postrzega ciebie, postrzega partnera wyłącznie jako obiekt, czyli tak na przykład samochód, tak? No przecież możemy pomalować na nowo karoserię, albo możemy kupić wylansowane, świetne alufelgi, żeby ten samochód lepiej wyglądał, a najlepiej możemy pójść do salonu i wymienić na nowy samochód. Osoba narcystyczna nie ma kompletnie przywiązania do swojego partnera. Właśnie w ten sposób pokazuje, że tak naprawdę tylko te zewnętrzne mm, aspekty i to twojej przydatności im, transakcyjności relacji z tobą jest w stanie być w miarę, ale to w miarę przyzwyczajone do ciebie. Kolejnym powodem, dla którego osoby narcystyczne nie wracają, to jest to, że stajesz się niekontrolowalny i nie poddajesz się manipulacjom osoby narcystycznej. Kiedy wyszkolisz się, kiedy zdobędziesz wiedzę, dlatego tak mocno ją szerzę, kiedy zdobędziesz tą wiedzę i jesteś niewidoczny dla osób narcystycznych. One po prostu nie są zainteresowane obiektem, który jest niekontrolowalny, który ma swoje zdanie, który e, widzi na przykład próbę manipulacji albo widzi gaslighting, czyli e, ktoś mi próbuje wmówić, że tak było, a ja wiem doskonale, że nie było tak i jest, stoję przy swoim i mówię, no ty, no słuchaj, no co ty mi opowiadasz? Przecież ja wiem, jak było. E, Mam świadomość i, i raz, drugi, trzeci osoba narcystyczna próbuje to zrobić, a ty absolutnie stoisz przy swoim. Nie będzie narcyz, narcyzka zainteresowana takim partnerem, który nie da sobą manipulować, który nie da siebie kontrolować. Kiedy jesteś pewny siebie, znasz swoją wartość, osoba narcystyczna nie jest zainteresowana i bardzo często, kiedy kobiety, mężczyźni zaczynają zdrowieć, oglądają sobie takie właśnie programy, wiedzę zdobywają, że to jest manipulacja, to jest gaslighting, nie potrafią zrozumieć, dlaczego tak szybko partner odchodzi. I też jest wtedy właśnie stres, bo ja chcę, żeby wrócił, bo ja nie chcę tego związku rozwalać. I wtedy jest, ale on nie wraca, to znaczy, że nie był narcyzem. Moi drodzy, pamiętajcie o tym, że osoba narcystyczna potrzebuje kontrolowalnego partnera. Nie interesuje ją samomyślący i mądry, mądry partner. Nie to jest jej celem. Celem jest to, żebyś był obiektem do przerzucenia trudnych rzeczy i e, podciągnięcia ego, bardzo, bardzo kruchego ego e, narcyza. Więc e, powtarzam Wam, że jeżeli zdobywacie tą wiedzę, I widzicie i nie pozwalacie sobie, to jest takie koło zamknięte, w którymś momencie osoba narcystyczna potrafi bardzo szybko odejść i wtedy mówicie, oj nie, ale to nie był narcyz. To był narcyz, dlatego że uciekł, kiedy zaczęliście być samowystarczalni, kiedy zaczęliście być odporni na kontrolę i na manipulację. I tutaj pojawia się punkt następny, czyli to, że narcyz się po prostu Was boi, boi się waszej zemsty, boi się waszego odwetu. Bardzo często wiele osób korzysta z takiej, te, te, takiej przesłanki, jak to pogonić narcyza i jak się pozbyć, przed tym, że zaczynają mocno bić, czyli zaczynają, mając grube atuty w ręku o zdradach, o malwersacjach różnych, o dziwnych sytuacjach, zastrasza swojego partnera przed tym, że to użyje przeciwko niemu, że nie będzie się doprowadzona bardzo często ofiara do takiej sytuacji skrajnej, jest w stanie zagrozić osobie narcystycznej, bo już jej się przelewa. I w tym momencie osoba narcystyczna naprawdę się tego boi, bo wizerunek, to jak jest postrzegany i e, ewentualne odkrycie rany, że to on, ona popełnili błąd, jest bardzo dla narcyza niewygodną sytuacją i często będzie wtedy uciekał. Oczywiście e, o wszystkim naokoło i tutaj możecie być pewni, opowie, jaką jesteś wariatką, jakim jesteś wariatem, jakim jesteś niepełnosprawnym człowiekiem umysłowo i następny partner będzie oczywiście o tym wiedział, że tobie, z tobą coś jest nie tak, no bo wszyscy będzie poświ- będą poświadczać, że tak dokładnie z tobą jest. Moi drodzy, doprowadzona ofiara do skrajności jest w stanie zagrozić osobie narcystycznej i on wtedy nie będzie odkurzał, bo się będzie naprawdę bał. I oczywiście za tym idący punkt to jest strach przed odkryciem, czyli każda ofiara ma swoją ścianę. Każda ofiara w którymś momencie mówi basta, mówi dość. I to się bardzo często dzieje w przypadku osób, całych klanów, rodzin narcystycznych, w którym w którymś momencie mówisz dość, odchodzę. I w takim momencie osoba narcystyczna absolutnie nie będzie cię odkurzała i nie będzie chciała tego zrobić, ponieważ będzie się bała odkrycia. Rodziny narcystyczne wtedy bardzo często wycinają z wycinanki taką osobę, która absolutnie nie chciała się w którymś momencie podporządkować i chciała swoje zdanie omówić, ponieważ oczywiście twoje zdanie nie ma kompletnie żadnego znaczenia, liczy się dobro ogółu, dobro rodziny narcystycznej, więc jeżeli nie chciałaś, nie chcesz, nie, nie chciałeś, nie chciałeś, łaś, łeś się podporządkować osobie rodziny, całemu klanu narcystycznemu, to oczywiście zostajesz wycięty, bo Nie ma twojego zdania, jest nasze zdanie. Więc osoby w tym momencie nie będą cię odkurzać, nie będą próbowały wkręcać cię ponownie do gry, to całe rodziny tutaj decydują o tym. Nie będą, nie będzie taki narcyz, narcyzka odkurzała ciebie z powrotem do, do, do zabawy, dlatego że w tym momencie ty nie możesz ujawnić tej prawdy, nie możesz e, zobaczyć, kim e, oni, on, ona są naprawdę. Więc tutaj pewna, pełna izolacja, wprost nawet możesz się pokusić, jakby rodzina narcystyczna, narcyz, narcyzka są w stanie cię odizolować całkowicie ze swojego życia, całego klanu, dlatego że tutaj nie może być falstartu, tutaj nie może być sytuacji, w której ktoś odkryje, jaka jest prawda tego całego klanu. Więc tutaj bardzo, bardzo ważna rzecz, ta izolacja i absolutne odcięcie się od ciebie, co jest niesamowitym wydarzeniem, bo na przykład są sytuacje, z którymi pracuję, gdzie kobieci, kobiety, mężczyźni żyli w takich związkach pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści lat. Bardzo dużo jest takich osób i taka rodzina narcystyczna potrafi z dnia na dzień odciąć taką osobę tylko dlatego, że tam nie ma spójności z tym, co my myślimy, a co ona myśli, on myśli. Więc natychmiast potrafią taką osobę odciąć i to jest dla mnie zawsze zaskakujące, jak można to zrobić, mając na przykład relację z tą osobą powiedzmy piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści lat. Jak można to zrobić z dnia na dzień? Po prostu wyciąć. No można. Osoby narcystyczne, klany, rodziny narcystyczne tak mogą to zrobić. Oczywiście pretekstów i opowieści będzie masę, będzie mnóstwo, kampa- pełna kampania oszczerstw, będą różne informacje. Co bardzo charakterystyczne, to osoby nie są w stanie na przykład usiąść i porozmawiać spokojnie o tym temacie. Nie są w stanie face to face wyjaśnić tej sytuacji, chociażby nawet przed mecenasami czy mediatorami, nie są w stanie o tym rozmawiać, tak? To jest zawsze na grubo, zawsze jest bardzo ciężko i nie ma absolutnie możliwości dogadania się. No tak to czasami w życiu bywa. I kolejny punkt to nadmierna potrzeba bliskości partnera, partnera ofiary. Osoba narcystycz-, osobie narcystycznej bliskość taka bardzo zażyła, bardzo taka mm, mocna nie jest absolutnie potrzebna. Co bardzo dziwne w tych przypadkach, osoby narcystyczne na początku takiej bombardowania miłości właśnie wybierają osoby wysoko wrażliwe. Osoby, które są, to też B P D, czyli borderline, to są osoby w takie bardzo zainteresowane w, przez narcyza. Są, narcyz, narcyzi są bardzo nimi zainteresowani, ponieważ dostarczają im czegoś takiego, co jest takim nadmiernym podziwem, nadmiernym zakochaniem się w osobie narcystycznej I rzeczywiście borderline to idealnie spełnia, dlatego ten związek narcyz-borderline sprawdza się bardzo często, mimo że borderline jest taką przeemocjon-, prze-, przeemocjonowalną osobą, czyli taką nad wyraz potrzebującą emocji, skrajnie często zachowującą się i to jest w stanie narcyz pokonać w ramach takiej rekonwalescencji za, za to, że jest nadmiernie podziwiany i ukochany przez taką osobę, ale w innych przypadkach narcyzowi nie jest bliskość potrzebna. To jest transakcyjność, czyli właśnie ten podziw jest ważny i zajęcie się tobą podczas choroby, to już omawialiśmy w wielu filmach, zajęcia, zajęcie się tobą podczas choroby, podczas twojego kłopotu zdrowotnego, porodów bardzo często. Dużo mężczyzn odchodzi od swoich kobiet, mężczyzn narcystycznych odchodzi od kobiet właśnie w czasie ciąży, po porodzie, zdradzają ich, są bardzo dziwne rzeczy. No właśnie, bo nie są w stanie podołać takim sytuacjom, w których kobiety potrzebują dużej bliskości. I taki partner, niezależnie mężczyzna, kobieta, który jest bardzo wrażliwy, wysoko wrażliwy, nie jest absolutnie potrzebny osobie narcystycznej już w okresie dewaluacji i odrzucenia, w bombardowaniu tak, bo taką osobą się pięknie steruje, bo taką, takiej osobie można pięknie wmówić bombardowanie miłością i to, że jesteś miłością mojego życia. Więc oczywiście, natomiast ta nadmierna emocjonalność jest narcyzowi do niczego niepotrzebna, ona mu wprost przeszkadza. Dlatego jeżeli jesteś osobą taką mocno narzucającą się, mocno walczącą o osobę narcystyczną, mocno chcącą więcej i bardziej niż osoba narcystyczna i robisz to w sposób ostentacyjny, w sposób mocny, płaczliwy i tak dalej, osobie narcystycznej nie jest to do niczego potrzebne i będzie na pewno daleko, daleko uciekał. W którymś momencie może chcieć cię odkurzyć, bo zobaczy, odkurzyć na zasadzie zobaczyć, czy ci może przeszło taka nadmierna emocjonalność. Więc jeżeli mnie czasami pytacie, jak się pozbyć narcyza, no to zacznijcie się może narzucać. To też jest niezły sposób. Oczywiście to jest taki żart przez łzy. Ale jeżeli pytacie, to czasami jest to sposób na pozbycie się, taka wybitna, wybitna emocjonalność. I to jest właśnie kolejny powód. I ostatnim punktem, dla których narcyz nie odkurza, jest tworzenie przez niego nowej tożsamości. Bardzo często jest to ukrycie, zawoalowanie swoich niepowodzeń z przeszłości, czyli na przykład właśnie partner, partnerka odeszli, odsunęli się od osoby narcystycznej po to, że absolutnie widzą na przykład, kim są, albo doświadczyli takiej przemocy, że nie są w stanie już jej znieść. Osoba narcystyczna nie będzie wtedy odkurzała takiej osoby, ponieważ na przykład zanurzy się już w nowym związku i będzie widziała dużo większe korzyści w nowym związku, który jest w stanie ją zaspokoić. I pamiętajcie, ten wizerunek musi się zgadzać, czyli to, co opowiedziałem na temat na przykład mojej poprzedniej żony, mojego poprzedniego męża, musi się zgadzać, czyli nie odzywam się na przykład, bo ona, on zrobili mi potworną krzywdę. Nie odzywam się, bo oni na przykład zabraniają mi kontaktów z moimi dziećmi. Albo dajmy na to, okradli mnie, tak? Zabrali mi wszystko, zostałem, zostałam bez żadnych środków do życia. Więc dużo rzeczy musi się w tym momencie zgadzać, tak? I stworzenie tej nowej tożsamości jest narcyzowi potrzebne, żeby zacząć wszystko od początku. Nie ma tam oczywiście u osób narcystycznych, przypominam, kompromisów, nie ma sytuacji, w której próbujemy rozwiązać tą sytuację, nawet z tym partnerem, który nas oszukał, który nas alienuje od dzieci, który nas nienawidzi, który nas na przykład zdradził. Nie ma możliwości kompromisu, bo narcyz nie potrafi wchodzić w kompromisy. Wyłącznie może być albo bohaterem, albo ofiarą. Więc tworzenie nowej tożsamości jest narcyzowi jak najbardziej na rękę i wtedy nie będzie cię odkurzał. Musisz prześledzić po prostu, czy, tworzy, czy twój, twoja narcyzka, nie powinno się tak mówić, tfu Magdusiu, nieładnie, e, absolutnie, czy osoba, z którą miałeś do czynienia, pani, pan, e, osoba narcystyczna, czy rzeczywiście tworzy nowy związek w oparciu o nową tożsamość, czyli udaje kogoś innego, kim de facto nie jest. Bo przypominam, osoba narcystyczna w każdym związku jest tym, kim akurat będzie, będzie potrzebna w przypadku nowej ofiary. Czyli pamiętajcie, w początkowej fazie poznania osoba narcystyczna po części wchodzi w skórę osoby ofiary, później próbuje zabrać. To jest wąż, zawsze będzie wężem. Nawet ile razy by nie zrzucił skóry, cykl, który będzie robił, czyli wejście w pozycję ofiary, czyli zgranie się z nią na pewnych płaszczyznach jest dla niego bardzo ważne. Moi drodzy, dlatego nie dajcie się zwieść, proszę, że jeżeli Was nie odkurza kobieta, mężczyzna narcystyczna, Was nie odkurza, nie chce się odzywać, to znaczy, że to nie była, nie był narcyz. Moi drodzy, to trzeba prześledzić, bo są powody, dla których po prostu narcyzowi nie opłaca się Was znowu wkręcać. Tak jak przedstawiłam, to są takie sytuacje, które prześledziłam w konsultacjach z Wami.
E, okej. Moi drodzy, aby też bardzo często nie dać się odkurzyć z powrotem, mimo że nie ma Was w żadnym z tych punktów, moja zawsze najważniejsza rada: obojętność. Obojętność wobec osoby narcystycznej. Jest to coś, czego narcyz nie przyjmie, nie zaakceptuje i będzie uciekał. Jeżeli raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty nie dasz paliwa reakcji pozytywnej, reakcji negatywnej, nie ma żadnego znaczenia jakiej reakcji. Pamiętajcie, obojętność jest czymś, co osobę narcystyczną po prostu odgoni w dwie minuty. No może nie w dwie, w dziesięć, ale konsekwentne, konsekwentne niedawanie baterii jest w stanie osobę narcystyczną doprowadzić do szaleństwa, ale potem stwierdzi, że nie warto tyle czekać. Więc moi drodzy, życzę was, życzę Wam dużo powodzenia w tej kwestii. Moi drodzy, zapraszam bardzo serdecznie na wewnętrzne dziecko, bo to, że daliście się wkręcić, to oczywiście zawsze niezmiennie powtarzam, praca z wewnętrznym dzieckiem, czyli z tym, że coś mi się wydarzyło, co mnie triggeruje do tej pozycji ofiary i do tego, że ciągle pragnę czegoś, co nie jest wcale dla mnie dobre. Więc zapraszam Was bardzo serdecznie na czternastą edycję, która się zaczyna w tygodniu, e, tym najbliższym, więc zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. Moi drodzy, pięknie dziękuję i do miłego zobaczenia.